Czy jeszcze ktoś potrzebuje modlitwy? Czy ty grasz w zespole uwielbienia?
Tak.
Okej, tak czuję.
To ja po prostu mam dość pustego chrześcijaństwa.
O, ja też.
Tak.
Dlatego czynię to, co czynię. Skąd jesteś?
Bydgoszczy.
Tylko się nie módl ze mną, proszę cię.
Dobra.
Przyjmuj za darmo. Tato, dziękuję ci za Kamilę w tej chwili. W imieniu Jezus. Modlę się o prawdziwy chrzest w Duchu Świętym i ogniu. Teraz. Teraz! Więcej, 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 więcej! Niech przenikają, przenikają, przenikają. Więcej, więcej, więcej! Ogień, ogień, ogień! I będziesz rodzić w bólach nowe pomysły. Nie bój się tego. Czy jeszcze ktoś potrzebuje modlitwy? Więcej objawienia. Więcej tam objawienia niech przyjdzie. <laughs> Złapała to. <laughs> Nie bójcie się, możecie też się śmiać, jeżeli zachciewa wam się śmiać. <laughs> Alleluja. Więcej, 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 Duchu Święty. Tak, bo czuję, że tu w tym terenie będzie cię Duch Święty mocno poszerzał, ale też czułem, że ty jak będziesz mówić, będzie to rozwalać skały. Widziałem dosłownie fale energii, które wychodzą z twoich ust oraz nuty z nieba. Będziesz dostawała nowe nuty z nieba, nowe pieśni z nieba, ale także pamiętaj, że kiedy ty śpiewasz, ty mówisz, wyrezonuje to, więc jakikolwiek problem stoi na twojej drodze, to mów do problemu. I musi się usunąć. Będziesz kruszyć skały swoim głosem.
No.
Alleluja.
Dzięki.
Alleluja.